Witajcie na naszym kanale. Dziś pokażę Wam prawdziwą gwiazdę w świecie maszyn do szycia. Redstar RQ60 Heavy Duty. To maszyna, która sprosta każdemu wyzwaniu, od szycia firan po przeszywanie grubych jeansów, a nawet skóry. Dzięki swojej uniwersalności, mocy i niezawodności to idealny wybór zarówno dla początkujących, jak i zaawansowanych użytkowników. Zostańcie ze mną, aby zobaczyć jej najważniejsze funkcje i możliwości. Redstar RQ60 Heavy Duty to maszyna uniwersalna, która przeszyje praktycznie wszystko. Ma 32 programy ściegowe, które wybieramy jednym ruchem pokrętła. Są tutaj zarówno ściegi użytkowe, ozdobne, kryte, jak i elastyczne. Zobaczcie na przykład ścieg overlockowy, świetny do wykańczania krawędzi. Maszyna bez problemu przeszywa również grube warstwy jeansu czy zgrubienia. To zasługa jej wydajnego silnika i pełnej siły wkłucia igły. To prawdziwa maszyna do zadań specjalnych. Dzięki silnikowi o wysokiej mocy bez problemu radzi sobie z grubymi materiałami takimi jak jeans czy skóra. Osiąga prędkość szycia nawet do 1000 wkłuć na minutę, co oznacza, że możesz pracować szybko i precyzyjnie. Dodatkowo dzięki swojej solidnej konstrukcji maszyna nie przesuwa się na stole nawet podczas intensywnej pracy. Komfort pracy na tej maszynie to kolejny ogromny plus. Duży stolik w zestawie ułatwia szycie dużych projektów, takich jak na przykład zasłony czy narzuty. A dzięki chwytaczowi rotacyjnemu maszyna działa cicho i stabilnie. Dodatkowo chwytacz ten jest łatwy w obsłudze w porównaniu do starszych chwytaczy wahadłowych. Nie można zapomnieć o oświetleniu LED, które równomiernie doświetla cały obszar pracy i nie męczy oczu. Maszyna ta oferuje wiele funkcji, które ułatwiają życie każdemu użytkownikowi. Automatyczne obszywanie dziurek sprawia, że szycie idealnych dziurek pod guziki jest dziecinnie proste, nawet na grubych materiałach. Automatyczny nawlekacz igły pozwala szybko przygotować maszynę do pracy. I co więcej, maszyna oferuje regulację docisku stopki, dzięki czemu możesz łatwo dostosować ją do różnych materiałów. Na koniec spójrzcie na efekt szycia podwójną igłą. Idealny do wykończeń jeansowych czy ozdobnych przeszyć na skórze. Redstar RQ60 posiada tryb pracy wolnego ramienia, który ułatwia szycie wąskich elementów, takich jak rękawy czy nogawki spodni. Zaś wymiana stopek jest błyskawiczna dzięki zatrzaskowemu systemowi, a nożyk do odcinania nici pozwala szybko zakończyć pracę bez potrzeby użycia nożyczek.
Podsumowując, Redstar RQ60 Heavy Duty to maszyna, która łączy moc, wszechstronność i niezawodność. Dzięki metalowym podzespołom i nowoczesnym rozwiązaniom, takim jak silnik prądu stałego, który zapewnia równą moc niezależnie od prędkości szycia, a także oszczędność energii, ta maszyna posłuży Wam przez lata. A z 5-letnią gwarancją i serwisem door to door masz pewność, że inwestujesz w jakość. Jeśli więc szukasz niezawodnego sprzętu do różnych materiałów i projektów, to model właśnie dla Ciebie. W opisie poniżej znajdziesz link do sklepu, gdzie możesz zamówić tę maszynę wraz z zestawem 16 dodatkowych stopek. Jeśli chcesz zobaczyć więcej recenzji i poradników, zasubskrybuj nasz kanał, zostaw łapkę w górę i włącz powiadomienia. Do zobaczenia w kolejnym filmie i miłego szycia!